Cześć wszystkim! W tych szczególnych czasach mam dla Ciebie szczególną propozycję. Przejdź na aktywną stronę granicy działania. Stań się czyniącym. Wesprzyj mnie i każdego wojownika światła, a przede wszystkim siebie w tworzeniu nowego życia, w tworzeniu nowej ziemi, w tworzeniu tego, co i tak jako ludzkość potrzebujemy stworzyć po ogromnym chaosie, który rozpętał się w tej chwili. Dołącz do ceremonii transformacji świata. Ceremonia ta ma na celu, uwaga, przyjęcie tematu płomienia, który został zrodzony w świecie. Za każdym razem, kiedy obserwujecie społeczny, socjalny przewrót, za każdym razem, kiedy w zamieszkach i w ogniu i nierzadko we krwi wyradza się nowy system, mamy do czynienia z gorączką ziemi, z gorączką świata. Niekiedy ta gorączka przyjmuje obraz epidemii. Niekiedy dokładnie co dwieście lat. Znajdujemy się w takim punkcie wydarzenia i dlatego też już teraz zapewnijmy sobie, że znajdujemy się również w dalszych punktach wydarzania Ziemi. Miejmy znaczenie. Stańmy się tą zmianą, która jest potrzebna. Po raz pierwszy w historii mamy możliwość skonfrontowania się w praktyce z tym, czego uczyliśmy się przez całe życie. Z tymi wszystkimi najważniejszymi symulacjami, które mieliśmy wszczepione przez ostatnie dwadzieścia lat hollywoodzkiej kinematografii. Teraz każdy ma na stole nie tylko własne lęki, ale również całe wyobrażenie społeczne tego, czym jest system, tego, czym jest życie, tego, czym jesteśmy my jako ludzie. Dlatego też teraz połączmy siły. Niezależnie od tego, w jakim rodzaju magii realizujesz się na co dzień, niezależnie od tego, czy w ogóle przyszło Ci to na myśl wcześniej. Teraz możesz dołączyć do rytuału i wraz ze mną, wraz z czyniącymi Akademii Ducha, wraz z każdą osobą, która zgodnie ze swoją własną, wolną wolą postanowi dołączyć do naszego wspólnego działania, uratujmy planetę. Uratujmy planetę nie tyle przed niewidzialnym wrogiem, którego nie mogę wymienić z imienia, dlatego że to najgorętszy rządowy hashtag i za to rozdają bany, darmowe ponoć, ale za to na wiele dni. Z tego względu do tej kolejki się nie zgłaszam. Lecz tak jak wspomniałam w opisie, liczę na Waszą wrodzoną bądź nabytą inteligencję, o czym tu rozmawiamy. Kochani, ludzki organizm ma tylko dwa tryby. Tryb aktywny, czyli tryb rozwijać się i rozmnażać, tryb zwycięzcy i tryb pasywny, Czyli tryb przetrwać. Tryb, w którym zależy człowiekowi tylko i wyłącznie na tym, żeby jego podstawowe instynkty zostały w jakikolwiek sposób zaopiekowane, wzięte pod uwagę. Nie bądźmy społeczeństwem, które strachem i paniką da się wtłoczyć w tryb przetrwać. Pamiętaj o tym, że masz wpływ nie tylko na siebie. Na każdą jedną osobę, która posiada chociażby jeden atom Twojej obecności, masz również bardzo bezpośredni, wewnętrzny tym atomem wpływ. W związku z tym pamiętaj, że to, do czego Ty dojdziesz, możesz puścić światłem w każdy jeden punkt, do którego kiedykolwiek dotarła Twoja obecność. Czy dotykiem, czy głosem, czy też w jakikolwiek wizualny sposób. Do jakiegokolwiek domu zmysłów. Pamiętaj, że sięgasz aż tak daleko. I wszędzie tam, gdzie sięgasz, może udzielić się, może popłynąć Twój strach i zasilić, przybić piątkę ze strachem w tej osobie, w której ten Twój okruszek jest. Bądź możesz puścić sobą magię, możesz puścić sobą dobro, możesz puścić sobą zmianę. W rytuale transformacji świata zachowamy się bardzo Rastafari. Rastafari oznacza rise a fire, czyli wznieć ogień. Ogień to zmiana. W trakcie rytuału naszym celem jest przejęcie tematu gorączki, która została wydarzona. Przejęcie temperatury, prędkości, mocy tego całego społecznego oddziaływania, tej fali, która w tej chwili zalewa świat. Częściowo jest to fala złożona z naturalnych tendencji, z naturalnej reakcji, częściowo jest to oczywiście podtrzymywane sztucznie i służące określonym interesom. Dzięki naszemu spotkaniu będziecie umieli odróżnić, co jest faktyczne i realne, co jest tylko i wyłącznie e, sensacyjnym, e, szokującym materiałem, który ma za zadanie, za zadanie wyeskalować sytuację. Pamiętajcie o tym jednakże, że mamy do czynienia z sytuacją prawdziwą, realną. Nie lekceważcie rządowych zakazów opuszczania domu. Mam do Was ogromną prośbę, chociażby z tego punktu, bo wiem, że to jest wideo, które usłyszycie najszybciej. Nie starajcie się zachowywać w tej chwili rebeliancko i faktycznie uciekać z domu i oglądać wiosnę, bo jakkolwiek wiosna jest bardzo piękna i skupimy się na niej podczas naszego działania, tak Wasze wychodzenie z domu jest nie tylko nieodpowiedzialne dla Was i Waszych domowników, ale również dla każdej osoby, która może Was spotkać. Pamiętajcie o tym, że w tej chwili ważne jest, żeby zachowywać się maksymalnie bezpiecznie i odpowiedzialnie i cytując mema, po raz pierwszy masz możliwość ocalić planetę siedząc na tyłku i oglądając Netflix. Nie spierdol tego.
Więc kochani, spotkajmy się online. Oczywiście jesteście przygotowani na taką formę spotkania. Jeżeli nie, jeżeli nie wiecie, jak to się robi, dowiedzcie się, co to jest webinar. Webinar to takie spotkanie przez internet. Będziecie mieli link pod spodem wideo, będziecie wiedzieli, jak dołączyć. Jeżeli macie osoby, które chciałyby być w kontakcie z taką informacją, nie wiedzą, jak to się robi, jeżeli macie osoby, które chciałyby wziąć udział w naszej rytualistyce, w tym, co robimy, w tym, co tutaj będzie się działo, ale nie wiedzą, jak to zrobić, proszę Was w tych szczególnych czasach, żebyście im to po prostu udostępnili, żebyście ich nauczyli, żebyście przekazali tę wiedzę. Słuchajcie, mieliśmy czas na to, żeby się zorganizować internetowo jako społeczeństwo. Wierzę, że zrobiliśmy to dosyć dobrze. Jeżeli potrzebujecie pomocy w przekazywaniu wiedzy swoim ludziom, w przekazywaniu wiedzy swoim uczniom, pamiętajcie o tym, że ja zostałam tutaj, my zostaliśmy tutaj, natomiast moja ekipa została w Polsce. I oczywiście, jeżeli potrzebujecie robić to, co ja robię w tej chwili, jeżeli potrzebujecie przekazywać swoją naukę, swoją wiedzę swoim uczniom w jakikolwiek sposób, przez jakiekolwiek lekcje, jakiekolwiek działanie, zgłoście się do moich ludzi, odnajdźcie to ogłoszenie na naszym Facebooku. Mój team wideo oczywiście jest na miejscu, bardzo chętnie Wam pomogą. Pamiętajcie również, że rytuał transformacji, który w tej chwili wykonujemy, mam do niego nawet notatki, bardzo jest to poważna sprawa, jest rytuałem, który daje Tobie, a mówiąc Tobie, mam na myśli Ciebie w Twojej formie fizycznej, mentalnej i duchowej, ale również Ciebie w każdej formie, w której istniejesz, w innych ludziach. Więc ten rytuał daje Tobie osobiście i w efekcie Ciebie na świecie wsparcie i wzmocnienie dla każdej Twojej mocnej cechy przydatnej w tym czasie. Rytuał jest bardzo szczegółowy. Po raz pierwszy został opisany przeze mnie w taki sposób, w jaki opisuje się go dla rytualistów. Zachęcam Was bardzo, żebyście niezależnie od tego, czy macie praktykę w magii, czy nie, tego dnia zapalili najlepiej białą świecę albo świecę z pszczelego wosku, ale rozumiem, że odpalicie to, co macie w domu, więc wszystkie oprócz czerwonych i czarnych, takie świece mogą się znaleźć na Waszych ołtarzach i taką świecę należy odpalić pomiędzy sobą a komputerem, sobą a urządzeniem, bądź też po prostu na Twoim ołtarzu, jeżeli posiadasz ołtarz. Świeca odpalona na północ będzie świecą, która da Ci większe wejrzenie do wiedzy, będzie świecą, która z uwagi na adresację płomienia będzie Cię kontaktowała z parapsychicznymi skalami tego, co się wydarza. Będziesz bardziej postrzegać to spirytualnie, na zasadzie nawet wizualizacje będą bardziej dotyczyły wiedzy i zrozumienia. Świeca odpalona na wschodzie zaprasza nowe rzeczy, jest jak nasiono, które dopiero zasiewamy, jest jak wschód słońca, zaprasza nowe okoliczności, nowe rozwiązania, których nie było wcześniej. Świeca odpalona na południu to świeca, która po pierwsze może komunikować ze zmarłymi. Południe jest często odbierane tak jak dół, to co znajduje się pod naszymi stopami. Oprócz tego jest to, można powiedzieć, świeca tego, co już wyrasta, świeca konsekwencji, świeca, można powiedzieć, sukcesu, aczkolwiek ja bym powiedziała bardziej ugruntowania, świeca ziemi, świeca sprowadzania do materii, świeca na kierunek południowy, jeżeli ołtarz jest po prostu zaadresowany na południe. Jest to świeca, która przywołuje ten efekt w materii jak najszybszy, natomiast świeca odpalona na kierunek zachodni, w kierunku zachodnim, jest to świeca w kierunku sukcesu, w kierunku, w którym oznajmiasz przygotowanie na plony, które szykowałeś już jakiś czas. Więc jest to świeca, która zaprasza do Ciebie już stworzoną falę. Zasadniczo możesz po prostu odpalić świecę w miejscu, które Ci odpowiada. Fajnie jednak, jeżeli sobie sprawdzisz na kompasie, nawet na aplikacji, na komórce, w jakiej orientacji ten Twój ołtarz powstał, czyli gdzie dokładnie adresujesz swoje prośby. Kolejna rzecz jest taka, proszę Was również o to, żebyście tym razem przygotowali się rytualnie i oczywiście, jeżeli nie macie w zwyczaju, nie wiecie, jak to się robi, nawet jeżeli odpalicie tea lighta albo na początku naszej wspólnej drogi rytualnej, czyli na początku rytuału, kiedy tylko będzie start naszego wspólnego czynienia, kiedy nawet zrobicie płomień w ten sposób, zapalniczką, tak? Więc w takim momencie, nawet jeżeli zrobicie coś takiego, będzie to dołączeniem płomienia. Jest to bardzo ważne, aby tym razem ten płomień wskrzesić, aby tym razem chociażby sztuczne ognie, chociażby płomień na kuchence gazowej, żeby przez minutę chociażby płomień płonął z Waszej strony. I teraz uwaga, jeżeli to jest płomień na świecy, pomóżcie jej, pozwólcie jej, nie trzeba jej pomagać, dopalić się do końca. Jeżeli się obawiacie, że to może być niebezpieczne, włóżcie później taką świecę na talerzyku, na przykład naklejoną na talerzyku, yy, włóżcie ją do miski z wodą albo yy, po prostu włóżcie do wanny, jeżeli macie metalową wannę, yy, albo do garnka, yy, macie wysokie garnki zapewne, możecie nawet nalać trochę wody, jeżeli macie wodę deszczową, bądź jeżeli po prostu czujecie, że w ten sposób chcecie zrobić. Pamiętajcie o tym, Że na moim Facebooku znajdują się inspiracje, które Wam pokazują, jak ja i moi czyniący robimy ołtarze, ale też pamiętajcie o tym, że nie znaczy to, że macie za tym bezpośrednio podążyć. To są inspiracje, to nie są wytyczne. To są zdjęcia, na których widać, co się wydarzało, czuć energię sytuacji, czuć powagę, często potęgę, ale nie są to nawet zdjęcia z takiego rzutu, z których moglibyście to jakkolwiek odwzorować. Więc ogólnie rzecz biorąc, kierunek jest taki, ażebyście zgromadzili wokół siebie te rzeczy, które są istotne, te rzeczy, które waszym zdaniem ułożone w krąg wokół was, mogą was w ważnej sytuacji, w ważnym momencie wesprzeć albo obronić. Zróbcie wokół swojej świecy krąg. Niech to będzie krąg z soli, niech to będzie krąg z, ze słów wyciętych z gazety, które są dobrymi słowami, które chcecie zaprosić, albo z waszych własnych wypisanych słów, które rozsypiecie naokoło, albo jeżeli jesteście bardzo kreatywni, wytnijcie po prostu literki i stwierdźcie, że zawsze możecie z nich ułożyć to, co chcecie. Mieliśmy tu jednego takiego czarodzieja na zajęciach, yy, więc na spotkaniu w sumie. Yy, więc yy, można powiedzieć, kochani, że Wasza rytualistyka jest absolutnie w Waszych rękach. Ja Was tylko proszę o dwie rzeczy. O ogień i o to, by ten ogień w momencie, w którym wystartujemy rytuał, zapłonął u każdego z Was. I tutaj uwaga, jeżeli nie możecie, jeżeli naprawdę nie możecie, niech to będzie lampka, niech to będzie, tak jak powiedziałam, zapalniczka, nawet zapałka, niech to będzie po prostu Wasza obecność w fizycznym ogniu przez moment, Wasze spowodowanie fizycznego ognia i oczywiście mam nadzieję, że w tej chwili przeczytacie sobie w głowie moim głosem wszystkie wytyczne B H P, które do tej pory otrzymaliście w moich naukach, bo należy to zrobić. Pamiętajcie, że należy jak najbardziej zabezpieczyć takie czynienie. I druga rzecz, o którą Was proszę, to woda. Nie na ołtarzu. Ogień będzie znajdował się dokładnie w tym miejscu. Woda będzie znajdowała się dokładnie w tym miejscu. Tutaj mamy wodę przeszłości. Po tej stronie znajduje się woda przyszła. A tu znajduje się, widzę, że faktycznie mamy najważniejsze przedmioty na ołtarzu. Poprosiłam o przyniesienie Lucky Charms, w sensie czegoś, co a, jest, można powiedzieć, talizmanem na szczęście. No to muszę się przyjrzeć naszym talizmanom, bo to jest ołtarz kolektywny. Tu z kolei jest woda bieżąca, na taką wodę się umówiliśmy, teraz taką pijemy. Nie jest to oczywiście żaden product placement, po prostu tak wyszło. Chyba nawet jej nie ma w Polsce, nie wiem czy jest. W każdym razie znajdują się na ołtarzu również rośliny. Rośliny jako woda, jak i również rośliny jako e, Inwestycja w przyszłość. Jako um, żywa istota, która usłyszy rytuał, która zapamięta, która będzie o tym rosła. Warto mieć na ołtarzu rzeczy takie jak miód, nasiona, sól, którą zamierzasz spożywać. Warto mieć na ołtarzu owoce, warzywa, przyprawy. Warto mieć na ołtarzu ważne przedmioty, takie jak biżuteria, takie jak wszystko właściwie, czemu chcesz nadać rangę talizmanu. Jeżeli chcesz, żeby jakiś Twój przedmiot, czy pierścionek, czy kolczyki, czy, czy Twój naszyjnik, czy cokolwiek innego posiadasz, żeby miało tę energię, żeby skumulowało tę energię, żeby ona tam zawsze była, żeby Cię to broniło, to wtedy warto oczywiście zaangażować taki przedmiot. I teraz oczywiście często ludzie się pytają, to jak to? To jeżeli to jest w pokoju, a to jest magia, to nie będzie to działało yy, tak samo? No otóż nie, bo jeżeli zaangażujesz ten przedmiot, uczynisz ten przedmiot yy, przedmiotem yy, o podniesionej randze, podniesiesz przedmiot do rangi rytualnej, o może tak, yy, więc wówczas nie możesz takiego przedmiotu wyrzucić do śmieci, nigdy. Najlepiej. Zawsze traktujesz go z czcią. Jeżeli coś raz było na ołtarzu, przyjmujemy, że ma tą wartość po prostu podniesioną i przyjmujemy, że należy to już później zawsze w ten sposób traktować, chyba że naprawdę potrzebujesz to wyrzucić, wtedy należy zdjąć temu rangę. To jest nieco już wyższe piętro rytualistyki. Nie chcę Was tym oczywiście zanudzać w podstawowej kamerce zaproszeniowej na rytuał. Pragnę jeszcze Wam powiedzieć na temat tej wody, którą będziecie brać. Weźcie tej wody tak około litr i niech będzie to woda ujęta najpóźniej jak się da, to znaczy jak zaczynacie rytuał, w momencie kiedy siadacie ze mną do tego rytuału, niech ta woda już będzie w Waszym naczyniu. Natomiast jeżeli chcecie, by wszystko, co robimy, zadziałało natychmiastowo, niech będzie to, niech będzie to gorąca woda, gorąca woda z kranu. Nie gotujcie jej, bo wtedy będzie to martwa woda, tylko niech to będzie gorąca, bieżąca woda z, z kranu. Następnie ważne jest, żeby po całym rytuale, który się odbędzie, ta woda została wylana na ziemię. I oczywiście zdaję sobie sprawę, że wielu z Was mieszka w budynkach mieszkalnych, że to będzie ciężkie. Kochani, możecie taką wodę wylać w powietrze, przez okno. Możecie taką wodę wlać do swoich doniczek, do ziemi oczywiście. Możecie taką wodę wypić, jeżeli naprawdę nie macie możliwości wpuścić jej w ziemię, ale chociaż krople spróbujcie. Po to, żeby ta woda, którą w rytuale nauczymy czegoś wyjątkowego, którą w rytuale zestrukturyzujemy w kierunku jedynym potrzebnym i jedynym możliwym tak naprawdę w tej chwili, w kierunku ku życiu, w kierunku rozbierającym z zagrożeń biologicznych, w kierunku wspomagającym wszystkie nasze tendencje i kierunki życiowe, W momencie, kiedy puszczamy taką wodę w ziemię, dajemy jej szansę, ażeby powiedziała innym kroplom, o czym teraz należy, warto i trzeba przepłynąć. Więc tak jak woda świata, czyli emocje świata w tej chwili są gotujące, podburzone i oczywiście określone trucizny są w te emocje non-stop wpuszczane, żeby utrzymać określoną mieszankę. Tak woda, którą my popłyniemy po świecie, wszędzie tam, gdzie dotrze i będzie w stanie dotrzeć swoją informacją, zestrukturyzuje wszystkie sąsiednie wody. Więc teraz, yy, kochani, naszym celem jest stworzenie pomostu pomiędzy gęstością anielską i archanielską, a gęstością ludzką. Wiemy, jak to zrobić, po to jest ten rytuał. Ja Wam to tłumaczę najbardziej, no mogę powiedzieć, um, tak szczegółowo, jak, jak potrafię. Jeżeli potrzebujecie się dowiedzieć czegoś więcej, oczywiście zadawajcie pytania. Zdjęcia ołtarza będą dla Was dostępne na mojej stronie facebookowej, oczywiście pod adresem wydarzenia również. Możecie zadawać pytania odnośnie symboliki, odnośnie rytualistyki. Dokumenty, które znajdują się tutaj na światłach, tak można powiedzieć, bo to jest taki żart percepcyjny, metafora i symbol jednocześnie i na tych trzech poziomach to działa. Po pierwsze, w świetle prawa. Jest to, tutaj mamy dokument cyklu transmutacyjnego, którego nie wrzucę do internetu tak po prostu, ale będzie on dostępny dla ludzi, którzy zrobią rytuał. Drugi dokument to jest również cykl transmutacyjny, ale dla całej fali akurat muzycznej, którą się posługujemy. Więc jeden z nich dotyczy magii, drugi z nich dotyczy muzyki. Oczywiście są to dwa, można powiedzieć, dokumenty ofiarowania, ze względu na to, że muzyka jest pod opieką Archanioła Sandalfona i sił archanielskich, które przedstawiają muzykę ludziom, zaś magia jest zaopiekowana siłą Metatrona. I kochani, niezależnie od tego, czy byliście wcześniej aktywni w działaniu ołtarzowym, czy też nie, pamiętajcie o tym, że kiedyś musi być ten pierwszy raz, jeżeli macie to na ścieżce, i pamiętajcie o tym, że trudno wymarzyć sobie lepsze okoliczności na debiut, więc trudno wymarzyć sobie lepszą konieczność. To nawet Bruce Willis by o czymś takim nie marzył, bo już raz go wysłali poza tą planetę, a to się smutną piosenką skończyło. Więc kochani, żeby nikt nikogo nie musiał wysyłać yy, nigdzie w kosmos i żeby nie musiały być o tym nagrywane smutne piosenki, zorganizujmy się już teraz, yy, zróbmy to w swoim stylu. Pamiętaj, że to Ty jesteś mistrzem ceremonii, to Ty prowadzisz swoją ceremonię. Jeżeli potrzebujesz, ubierz się pięknie. Jeżeli potrzebujesz, załóż na siebie całą swoją biżuterię. Jeżeli potrzebujesz, miej olejki, miej oczywiście napój. To też jest bardzo ważne.
Bardzo istotne. Miej swoją herbatkę, miej swoją kawę. Pamiętaj też o tym, że kiedy pijesz lewą ręką, pijesz za przeszłość. To oznacza, że to wszystko, co jest za tobą, zostało przemyte tą wodą. Kiedy pijesz w dłoniach połączonych, tak o, jak dzieci, wówczas łączysz swoją noc i swój dzień. Wówczas łączysz swoją podświadomość i swoją nadświadomość, swoją przeszłość, to co się już stało, i swoją przyszłość, czyli swój potencjał. Zaś kiedy pijesz z prawej dłoni, pijesz toast, pijesz za przyszłość. Leonardo pije z nami, tak? To Leonardo był? Tak, fioletowy. E, więc e, pozdrawiam wszystkich fanów komiksów i Żółwi Ninja. E, tak. E, więc kochani, jest to nasz czas na stanie się dokładnie tymi superbohaterami, e, którymi w głębi siebie myślimy albo wiemy, że jesteśmy. Spotkajmy się po właściwej stronie granicy działania, spotkajmy się w aktywności, spotkajmy się w rytuale, o którym bardzo ciężko jest mi opowiedzieć, dlatego że nigdy wcześniej nie robiłam jeszcze takiego rytuału. Każdy jest nowy, każdy jest świeży, każdy jest freestylem, każdy jest najmocniejszy, bo jeżeli ktoś się mnie spyta, który z moich rytuałów zrobić, żeby mieć pełen obraz tego, kim jestem, zawsze powiem ostatni możliwy. Dlatego że ja jako prowadząca zawieram w sobie każdy poprzedni, więc na samym początku, kiedy powołuję swoje światło, zawsze reguła ta w ogólnym rozpisaniu powołuje światło każdego czynienia, które mam za sobą, więc jest to oczywiście najbardziej potężne i najbardziej aktualne. Niemniej jednak pamiętajcie o tym, że ten rytuał jest globalny. Działa on na Ciebie i działa on na świat. Działa on na Twój świat i działa on na całe echo Ciebie w świecie. I tędy, i tylko i wyłącznie tędy możemy dzisiaj zadziałać. Kochani, niezależnie od emocji, niezależnie od animozji czy nie animozji, to jest właśnie ten moment. Czas przypomnieć sobie te wszystkie, wszystkie, wszystkie momenty, kiedy chcieliśmy być tacy jak nasi idole, jak nasze autorytety, jak nasi mistrzowie, jak superbohaterowie. I teraz zamiast chcieć, po prostu stańmy się najwyższą formą siebie, tak ażeby to nasze imię mogło zostać zapamiętane jako to, które się powtarza, gdy potrzebuje się odczuć to wielkie wsparcie. Dzisiaj zapraszam wszystkich liderów w ten rytuał, absolutnie, koniecznie, obowiązkowo. Zapraszam wszystkie dziewczyny z Zakonu Odrodzenia Wiedzy Marii Magdaleny, oczywiście wszystkich czyniących z Grupy Tajnej Akademii Ducha, oczywiście wszystkie osoby, które biorą udział w naszym Power Night i oczywiście wszystkie osoby, które chcą się uczyć, już mówię bardzo otwarcie, magii, które chcą się uczyć alchemii i które chcą się uczyć czegokolwiek, czegokolwiek a bardziej zaawansowanego ze mną i z moimi ludźmi. Ze względu na to, iż jest to rytuał, który przede wszystkim broni i chroni, który przede wszystkim w tych czasach o bardzo hałaśliwym, zgiełkowym i nieuporządkowanym potencjale dają ochronę, dają możliwość anielskiego wsparcia w każdej sytuacji i zwyczajnie bez tego nie wchodzimy już w taki temat jak magia. Kochani, spotkajmy się na tej archanielskiej interwencji. Sama jestem niezwykle zaszczycona, szczęśliwa i można powiedzieć przygotowana, otwarta, podekscytowana i tak, szczęśliwa to jest to słowo, że mogę to dla Was, dla siebie i dla świata zrobić. Miłości moc, miłości moc, miłości moc. Za nasze wspólne wydarzenie.